Daj mi go, daj mi go, daj mi go. Ja muszę mu coś... Bąbel, za tobą jest coś kurwa dziwnego. Witam was w kolejnym odcinku z Repo. Dzisiaj będziemy się zmagać z jeszcze większą ilością potworów i postaramy się przeżyć jak największą ilość nocy. Także bez zbędnego zapraszam was do oglądania, bo będzie śmiesznie. Także serdecznie zapraszam. No zostaw mnie, zostaw mnie, Dobra, wystarczy się chować. To chowanie jest OP w tej grze.
Bombardiro crocodilo.
Mamy to. Ty mi się wydaje, że w ogóle to trzeba skroczować i on nie wie, co się dzieje, ta maska. Uważaj, to jest tak. O, to jest telewizor. Pan już wstał.
Co on taki smutny?
Szalony.
A ty! Można sobie HP dawać, jak mu... Ty soba!
Ty, jak ty to zrobiłeś?
Wow.
Musisz na kark mu kliknąć i swoje HP mu dajesz. Ej, to Ej, ty, to jest zajebiste. Idzie do niego, <laughs>
Ciągnij druta tam, szmato.
O, o.
Zostawiłeś tu coś! Nie zostawiłeś. Co się śmieje? Kibel, otwieraj.
Ty się śmieje ostatni.
Jak on tu wejdzie, mam jebane.
O, to jest dużo warte.
Ło, jaka waza.
To jest dużo warte, uważaj.
Dawaj to.
O kur... Tutaj co jest, panowie?
No dobra.
Ja spróbujemy to podnieść teraz. Dobra, ty jesteś silny jak chuj, idziemy z tym. Uważaj, kur... No nie widzisz? Jaki kurwa narwaniec! No patrz go! Znaczy ja jestem słaby!
No, czekaj!
To jest niemożliwe.
To się zaraz obudzi w środku.
Kurwa, pojebane. Pierwszy raz coś tak dużego wjęliśmy tutaj.
Szybko, kurwa.
Szybko!
Sprzedawaj to, sprzedawaj to.
Czemu to? Czemu to? To normalne?
Tak.
No z tego mobek wychodzi.
Then I go. Panowie? Halo? No dobra, Jeszcze dwóch nie żyje. I jeszcze nie mamy wózka, kurwa. Jak to w ogóle jest możliwe, że wózek wpierdoliło? No nie ma wózka. To się da otworzyć. O, kurwa. No kurwa! Widziałeś, co jest na Instant Gaming? Path of Exile 2 za 71 zł! Przecena za 40%! Dobra, 39, no spokojnie tutaj. Wiele przecenionych gierek i to wszystko w moim linku w opisie! Tam was zapraszam już! Od DLC do doładowań naprawdę dużo i mnóstwo super gierek. Jest to naprawdę wszystko, także zapraszam do linku w mojego opisie. Ja coś z tego mam, wy coś z tego macie, wszyscy coś z tego mamy. I zapraszam, naprawdę super są przeceny. Wszystko macie w opisie, zapraszam tam, klikajcie i kupujcie. Dziękuję, dziękuję od razu. I chuj mam to. 24 koło, wszystko na piechotę. Jestem za słaby, żeby tą wazę wziąć.
Ja przecież to są schody i ona już jest warta dwa koła. No i to było wiadome, kurwa. <laughs> Kolejna waza. No dobra, no próbujemy. Dobra, wiem, jak to się skończy. Dobra, nie ma. Aha, tu jest diamencik, kurwa. Ty, dobra, trzy koła. Czemu tu jest Donio? No tego diamenta nie będzie, kurwa. Co to kurwa jest? A. Mentalista! To mnie rucha w dupę! Nie mogę wyjść. Może to i lepiej. Kurwa mać, co to było?
Zonia.
Ej, weź się podnieś i powiedz coś. Co jest, kur...
O, sam się zabił, co za debil.
Ja pierdolę. Chłop, mutację przeszedł drugi raz. Zajebista gierka ogólnie. <laughs> Nie wiem, ta Zonia mnie tak
Wrzucaj, wrzucaj, kurwa, zakupy, zakupy w Lidlu.
<laughs>
A to. Kurwa!
To jest takie ścierwo p***one. Jezus.
Dawaj wózkę w niego.
No to dawaj, kameruję się.
Czekaj, tylko czekam, aż mi się stamina odrodzi.
No, on też czeka. My tu nie przejdziemy. Co on robi? Jakie on ma ataki, kurwa? Co ty, kurwa, robisz? Przyciągasz? Ruchasz? Chodzi. Dobra, no nie wiem, to jest jakiś kurwa łamaga. Dobra, na 3, 4, 3, 4. <laughs> Chowaj tą kurwa szmatę.
Do góry! <laughs> Musiał tam kurwa do wyra!
Kurwa, no nie mogę! Dobra, puść! Umieram. Pękła. Dobra, wracamy, wracamy, bo tu już nic nie ma dosłownie.
O kurwa, oko Saurona.
Dobra, oko Saurona mnie rucha mnie w dupę. Rucha mnie w dupę, oko Saurona. Rucha mnie w dupę.
Popłakałem się, kurwa. Ja genialne. Ktoś, kto to wymyślił, jest geniuszem, kurwa. Spierdamy, 12 koła jakieś marne. Dobra, ja biorę strengtha, kurwa. O, biorę wazę, kurwa.
Pokaż.
Pieri.
Jo! Nie no, idzie szczerze, o wiele lepiej niż tamto. Oj, no, byłeś blisko, kurwa. <laughs> Dobra, zbieramy cashu. Cały złom, jaki tu kurwa jest na tej mapie, trzeba zebrać.
O, gnomy, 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 napierdalać ich, napierdalamy ich.
Gnamy, gnamy, Dawaj, rzuć go do mnie i rozpierdalamy go. Szmato, no wypierdalaj! Kurwa, kurwa! Zostaw to, kurwa!
O kurwa, buka!
Dobra, chodź tu. Ty co mu jest?
Ja.
Dobra, one reszują, można je zdodżować, można je łatwo zdodżować. Dobra, poszły, poszły sobie. Donio? Powodzenia ci.
Rucha mnie.
Jeszcze. Ty, co jest? Tu jest trzeci jeszcze, kur... Wsadzaj to, wsadzaj to, wsadzaj to, chuj. Bardzo ci jednego i drugiego, kurwa.
Co jest?
Umieram. Umrę. Jak to zrobić? <laughs> Umrę, proszę. <laughs> Błagam cię, chcę pograć trochę.
Uwaga!
No i chuj.
Ała!
Co to? Nie, dobra, no ja umieram. No nie wiem, nie wiem. Nie, biorę ją kurwa ze szmaty i ją rozpieram zaraz o ziemię. Dobra, już wiem, dlaczego ona się wkurwi. Jej nie można ani uderzyć, ani kurwa podnieść. I ona ci podchodzi pod kursor. A jak ją uspokoić, to jest dobre pytanie. Znowu sam, kurwa. Znowu sam. Mam nadzieję, że wóz... <laughs> Już kucałem! Już kucałem! Wy jesteście chujowi w tą grę, kurwa! Ja zawsze sam zostaję, no! Chodź tu szmato, ty wypierdalasz od razu, kurwa. Ty mnie wkurwisz najbardziej.
Ty!
Dobra. Pełne skupienie. Ja biorę strengtha. Wy się kurwa nie nadajecie po prostu do tego. Biorę wszystkie ulepszenia.
Ja, nie, nie, nie. Co to kur... Oj!
Musisz to ze szmaty wziąć! Ze szmaty to musisz wziąć! Dobra, i się odjebie.
Dobra, 400 dolków tam.
O kur... Ale mamy przejeb... Cicho. Stara z piwnicy.
Co?
Ja pierdolę, jesteśmy kotami w tą grę. Ja dam z 20 i masz 30 AP.
Nie do nią.
No 70 starczy mi, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Teraz robisz loda.
Dobra.
<laughs> Taki klasyk, kur...
<laughs>
Nie ma sprawy.
Kucaj, kurwo.
Zapraszam każdego.
Chodź tu. Ode mnie zaczynasz, kurwa, rozumiesz? Ja. Ja. <laughs> Dobra, jakoś się...
Ta szmata, patrz to.
A czyli ona... Weź się utuluruj cały czas, kurwa. Ja idę po wózek, idziemy. Jakaś tragedia.
Oj!
Kurwa, nie mam staminy akurat. Dobra, ja poczekam może. To ona skacze, kurwa!
Ja ją lurę.
Idzie tu. Chowaj się. <laughs> No to jest kurwa... Boże, ślepe kurwy ze mną grają, przysięgam. Ja mam strength 2, zobaczmy to.
Głupi kurwa gry.
Kurwa. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Aj! Nie, Mikołaja małe!
Ty gnomy, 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 gnomy!
Oj, coś tam je.
No czekaj, pomogę wam najpierw może.
Idź po jego głowę, my to zaniesiemy już.
Idź po głowę, kurwa, młody. Wypierdalaj.
Młody, wypierdalaj na piętro z tą płytą.
Wypierdalaj.
<laughs> Widziałem, jak ten pies calutki
<laughs> Aha, czekaj, no jak się Ała!
No kurwa!
<laughs>
Ja go chowam, kurwa, wy się nie nadajecie. Ale kurwa miecz!
Do masła.
Wow! O, ty, pa! Sonia! <laughs> Ja nic nie widzę! O kurwa!
Ale mam żółtą. Czemu ta trawa jest taka zielona? Ale ta trawa jest zielona, kurwa mać. Dobra, już więcej nie palę.
Dawno się tak nie poryczałem z czegoś. Co to? Prosto na czachę to przyjął. I to tyle na dzisiaj z Repo, ale spokojna twoja rozczochrana, gdyż następny odcinek będzie również papier! Nie mogę, kurwa.
Nie.
Trzymam, ale...
Dobra, o kur...
Dobra, jest, jest. Kurwa! Szczerze to się kurwa tak kurwa nie opłacało! Ale wpierdala mi krzesło! Przysięgam wam, że on jest kurwa...
O, udało się.
Ej,
Inżynier.
przecisnąłem się, kurwa. Także zapraszam do następnego odcinka.